Serdecznie Państwa witam. Mam dzisiaj dwudziesty ósmy wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No dzisiaj celem tego przeglądu no jest sprawdzenie, czy rodzina pszczela dopełniła plastry, czy rodzina pszczela dopełniła plastry zapasami, czy nie. Jak widzicie, ładnie pszczółek pod daszkiem. Prawdopodobnie to są wszystkie pszczoły, jakie w ulu się umieszczą pod powałką, nie pod daszkiem. No i teraz muszę to wszystko ogarnąć, przypatrzyć, Ach, jak to wszystko się prezentuje u progu października. Jeszcze z tą rodziną nie upubliczniłem nagrania z dziewiętnastego września, a już daję nagranie z dwudziestego dziewiątego września. No takie są kolei czasem losu. Ramka bardzo cienka. No i na ostatniej ramce jest parę pszczół. To może i dobrze wróży dla tej rodziny. No niestety w moich ulach nie ma takich rodzin, żeby na czarno obsiadały ramki. W mojej pasiece rodziny pszczele obsiadają na, na czarną dolną beleczkę od spodu. No niestety. No za mnie taki pokraczny pszczelarz. I co na to poradzę? No jak widzicie, tu się czerw wygryza, ale tu jest masę młodego. Kuca. Fuchs. Kanada. Co z tą ramką zrobić? A coś trzeba będzie zrobić. Taka głodna nie może zostać.
Centrum jazda. No tu jest lepiej. Ale czerw dalej jest. Masakra. Masakra. No tu niestety trzeba ugotować i im wlać. Czy to koniec, czy jeszcze mają? No jeszcze mają. No niedobra sytuacja, niedobra sytuacja, drodzy Państwo. A jak wygląda pierwsza ramka? Dzisiaj tylko zaglądam do takich rodzin. No tu jest ładnie pyłku. Tu jest ładnie pyłku. No tu ze dwie litry by pasowało im dołożyć. No niestety. Zobaczę tą ramkę jeszcze. Hmm. Cały środek ula pusty. Tu jest tak. Tu jest tak. Tu piękny czerw. Ul z cukru pudru wyczyszczony elegancko. No niestety tu jest bardzo duży brak pokarmu. No i tu trzeba dalej lać. Tu trzeba dalej lać. No i taka rodzina mogłaby nie przezimować. Na tak słabym, wypełnionym gnieździe nie wiadomo, czy będzie brać.
No ta linia zawsze mi słaba szła do zimy, a w tym roku dość dużo pszczółek jest względem innych lat. No i niestety, jak Państwo widzą, no tu trzeba gotować cukier i dawać. Są ramki brakujące, a ramki wypełnione są bardzo cienkie. Ta rodzina będzie miała problem z dotarciem do wiosny. No i tu trzeba lać bardzo dobry, ciepły syrop, aby mi pobrały. Masakra. Podkarmiaczkę założę od wylotka, bo zawsze z tamtej strony ula gniazdo jest bardziej obsiadane. A teraz już na później jesieni, no to nie ma takiej różnicy, skąd ten pokarm będzie wpływał do gniazda. Czy z tyłu gniazda, czy z przodu gniazda. To wszystko trzeba będzie wypionować. O, w ten sposób zakładam podkarmiaczkę. To wszystko powinno grać. To wszystko powinno grać, a pszczoła powinna syrop brać. I proszę Państwa, no są potrzebne takie wyrywkowe przeglądy podejrzanych rodzin, bo czasem rodzina może na zapasach, jakie posiada, nie dojechać do wiosny, a szkoda byłoby stracić takie rodziny. To jest ul przerobiony z warszawskiego poszerzanego.
Lubię na nim robić. W miarę pszczołę mają. Rodzina pszczela ma tu dużą miodnię, gdzie kontygnację, nadstawkę i półnadstawkę. No proszę Państwa, i tym ujęciem z tej rodziny pszczeli serdecznie się z Państwem żegnam.